Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj mam dla Was powtórkę na S P jeden C. Bohaterem bitwy jest addept, a może nie tak bardzo bohaterem, to jest normalna bitwa. Mapa. Mapa Malinówka, tryb standardowy, losowanie idealne. Przeciwnik, co warto zauważyć, ma gorszy M M, matchmaking, to losowanie jest dla niego no, osłabiające, ma jedną ósemkę mniej, jedną siódemkę mniej również, nie, nie, siódemki są równo, przepraszam, to jedną ósemkę mniej ma. Także to jest niesprawiedliwe. Jadę swoim S P jeden C oczywiście w pierwsze miejsce, gdzie mogę strzelać. Mógłbym co prawda poświecić naszym, ale nie zdecydowałem się na to. Zaczynam spokojnie. Liczyłem, że może uda się przechwycić jakiegoś wrogiego lighta, jednak żaden wrogi light nie zdecydował się pojechać na środek, tylko na półeczkę pojechał typek sześćdziesiąt cztery, który został już zdjęty. Ostrożnie, jeszcze dwa pociski, próba wyświecenia tego, co tam jeszcze może być. Niczego nie ma, nie mam lornetki, mam tylko optykę, więc za dużo sobie nie poświecę, muszę zmienić pozycję. I tak właśnie czynię. Spokojnie zaczynamy, nie ma co szarżować do przodu, skoro nasi na górkę nie pojechali. Zapuszczanie żurawia, próba skupienia się na rudym. Ale rudego nie widać. Chyba się wycofał. Reszta czołgów przeciwnika albo pojechała na górkę, albo kampi w bazie. Która opcja jest lepsza? Nie wiem, nie wiem, trudno mi powiedzieć. W każdym razie chyba dla mnie jednak lepsza jest opcja pozostawania przeciwników w bazie, bo jeżeli podjadę bliżej, mogę ich spokojnie wyświecić, natomiast ym, jeżeli ruszę tutaj od mojej lewej strony i coś będzie na wzgórzach, wtedy znajdę się pod ostrzałem dwóch stron. Lekko się cofam i zaczynam kombinowanie. I jest pierwszy cel na wzgórzu, jednak przeciwnik pociągnął. My tutaj nie mamy za bardzo ustawionej obrony.
No, pojawia się I S sześć w celowniku. Zapomniałem, e, znaczy nie zapomniałem, e, źle się ustawiłem. Trzeba było się przygotować wcześniej na to, że on podjedzie, skupić, a tak to, no cóż, nie udało się. Jest super Pershing pod wzgórzem, on tam będzie jeszcze przez jakiś czas blokował ten zjazd I S-owi sześć, ale czy ten I S sześć jest sam? To jest pytanie najważniejsze. Na razie wygląda na to, że jest sam. Mam załadowane zwykłe pociski, więc nie mam za bardzo szans na skuteczne przybicie skrawków jego wieży, chyba że naprawdę wejdzie idealnie. Szukam przestrzału na kadłub, nie trafiam jednak. Pierwszy strzał, drugi niecelny. Teraz ładuję już amunicję premium. Skupiam, skupiam i niestety z tego skupiania nic nie wynika. Może teraz I S sześć, skoro tracił tyle H P, się cofnie i wejdzie mi pod lufę, ale mam tutaj rudego. Pierwszego niestety strzału nie przebija. Pierwszy strzał się nie przebija. Drugi spokojnie trafia. Tylko muszę usta-, uważać, bo zostałem wyświecony i jestem narażony na ostrzał. Czy to artylerii, czy T D ków stojących gdzieś dalej. Właśnie widzę S U sto pięćdziesiąt dwa. Moim problemem największym jest teraz ten rudy. Przydałoby się go zdjąć. Jeżeli na wzgórzu nie ma nikogo, to mógłbym wtedy podjechać bliżej i zacząć świecić. No i wychylam się po tego rudego, ale on też mnie wyświeca zbliżeniowo. Mógłbym po niego pojechać, ale nie uśmiecha mi się oberwanie od S U sto pięćdziesiąt dwa. Jeżeli ma załadowanego H E K, to naprawdę w taki miękki cel jak S P jeden C potrafi wejść za bolesne wartości. No właśnie, ciągle się świecę. Rudy. Rudy jednak decyduje się wychylać i dostaje od wzgórza. Dostał spod pałą. To jest dość szczęśliwe. Zobaczcie, nie ma gaśnicy. I spłonął, spłonął. To jest dla mnie idealne, idealne rozwiązanie, skoro spłonął, bo za chwilę zgasnę, za chwilę będę miał swobodę działania, będę mógł ruszyć dalej. Nasi są na wzgórzu, więc wysta-, wypadałoby poświecić im troszeczkę. I jest wyświecony T siedemdziesiąt jeden, ale on mnie tak bardzo nie interesuje, bo jest schowany, schowany przed naszymi, schowany przede mną, więc podjeżdżam bliżej. Trzeba zacząć agresywnie spotować. Wynik pięć cztery, a już kilka minut bitwy minęło.
I wyjazd, no, Su sto pięćdziesiąt dwa. Ale ja się świecę również. Więc skoro się świecę, to nie, mo-, nie mogę marudzić za bardzo. O właśnie, bo dostaję od T siedemdziesiąt jeden i całe szczęście, że tylko jeden strzał. To nasi muszą się wziąć do roboty. Ja muszę tutaj żyć i świecić. A Su sto pięćdziesiąt dwa jest obrócony na mnie. Jeszcze jest tam I S U. Staram się podjechać troszeczkę wyżej. Su sto pięćdziesiąt dwa jest zajęty. No ale ten magazynek T siedemdziesiąt jeden troszeczkę też mnie niepokoi. Dlatego tak pozwalam sobie z ostrożnością wychylać się troszeczkę. Wynik sześć sześć. Może teraz się uda bić Su sto pięćdziesiąt dwa. Nie, niestety. Znowu się zaświeciłem i znowu ten Su sto pięćdziesiąt dwa obraca się na mnie. To mnie nie cieszy wcale. Na razie niewiele zadanych obrażeń, niewiele zdziałane. Wycofuję się z tego miejsca i cóż, będzie trzeba zacząć kombinować inaczej. Widzę, że pojawiły się przy naszej bazie czołgi przeciwnika. Mam przestrzał, ale muszę trafiać i przebijać. Tylko jeden strzał wszedł. Jest sto dziesięć, ładuje hity. Nie ma zabawy. Nasz Stuer Emil w potrzasku już ginie. Trzeba mierzyć dokładnie i liczyć na to, że R N G będzie sprzyjać. Niestety pierwszy strzał zawalony, drugi już w porządku, ale mógłbym dać większą poprawkę. Och, och, to ten strzał nie był zbyt dobry, był zbyt wysoki, zbyt wysoko mierzony. Wyprzedzenie było prawidłowe, jednak, yy, no, za wysoko mierzyłem zdecydowanie. Teraz sto dziesięć w opałach. Pierwszy strzał i Lew powinien sobie z nią poradzić. Przeciwnicy mają jeszcze jedną artylerię, więc, yy, więc ten Lew zaraz będzie naprawdę miał ciężko. Podjeżdża K W trzynaście, objeżdża go, kończę ładować magazynek. Pomaga również T dwadzieścia dziewięć. Tylko nie trafić swojego. No właśnie, właśnie. Trzeba uważać. Ale trzeba również lepiej strzelać.
Susto trafiony i nic więcej nie mogę zrobić, bo w tej chwili jestem na przeładowaniu. Przeciwnik się wycofuje. Może się uda jeszcze jedną pestkę temu Susto sprzedać, a ta jedna pestka wystarczyłaby właśnie do skończenia. I przeciwnik został wykończony. No cóż, baza obroniona, został tam tylko T trzydzieści siedem, nie będę się za nim ganiał. Mogę spokojnie podjechać bliżej. W sumie niepotrzebnie podjeżdżam do tego krzaczka, tu nic nie ma. Trzeba zjechać w dół albo górą pojechać i świecić to, co jest na bazie. Wiadomo, że skoro nasz Super Pershing jest z przodu, to, to nic tam więcej, to mam taki bufor bezpieczeństwa, że, że z tej odległości przeciwnik mnie nie wyświeci. Mogę do tego Super Pershinga podjechać i dopiero od tego momentu muszę zacząć uważać na to, co się dzieje, na to, gdzie może być nieprzyjaciel, gdzie może wyjechać. No i Super Pershing trochę, trochę stracił właśnie przez, e, przez to, że zbyt późno do niego podjechałem. Gdybym mu wyświecił poszczególne cele z przodu, to może byłoby to też inaczej. On jest czołgiem wolnym. Mogłem to rozwiązać lepiej. Końcówka. Siły dalej wyrównane. Trzeba ruszyć do przodu, rozbić przeciwnika, który stoi na bazie. Nasz lew nie jest skory do tego, żeby ruszyć do przodu. Pomaga mi tylko T dwadzieścia dziewięć, ale on ma dużo H P i oby tylko celnie strzelał, bo ja ruszam do przodu i nie zamierzam tutaj bawić się w żadne subtelności, no może troszeczkę. Lew sobie z T trzydzieści siedem niech radzi. Może sobie poradzi, może nie. Gdzie jest artyleria? Tu jej nie ma. Tu też nie. Jest, jest wyświecona. Skupiam, skupiam, strzelam. I przydałoby się ją zdjąć. Tak jest. Ostatni złoty magazynek w użyciu za chwilę.
Na S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery to na pewno by się te złoto przydało, jeżeli będzie przodem. Na Tigera wystarczy zwykła amunicja. Niestety pojawia się pierwszy Tiger jeden, ale również pojawia się S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery, więc chcę efektywnie wykorzystać ten magazynek po to, żeby tego ciężkiego przeciwnika wyeliminować. Nie udało się, bo miał za dużo H P, ale został pokiereszowany. Mam zwykłe pociski teraz i mam również Tigera jeden na celowniku. On ucieka. Nie wiem, gdzie chce uciec, ale mu się to na pewno nie uda. Kolejny strzał, przebicie i przeładowanie. I ruszam do przodu. Jest T trzydzieści siedem. Pojawił się, został wykończony. Ja się chowam. Mam spokojnie czas na przeładowanie. Z pełnym magazynkiem wyjeżdżać zawsze łatwiej, przyjemniej, ale kończy się czas. Minuta pięćdziesiąt siedem. Ktoś strzelił. Ruszam więc do przodu. Jest S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery. Nie przebijam go za pierwszym razem. Muszę mierzyć dokładniej. Cudem weszło. Naprawdę to był bardzo ważny strzał. I teraz został tylko Tiger, a raczej już nie został, tylko padł z ręki T dwadzieścia dziewięć. Przejdźmy do wyników. Padła masterka, duży kaliber i Top Gun. trzy tysiące osiemset czterdzieści pięć obrażeń, sześć fragów, tysiąc pięćset osiemnaście expa. Przeciwnicy zrobili mniej, sojusznicy również. A zobaczmy resztę. No, snajpienia było, kamperowania bardzo dużo. Asysty tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden, przyzwoicie, ale bez rewelacji na tej mapie. Ale swoje zrobiłem. cztery trzydzieści dwa, dystans, zarobki, no przy używaniu golda niestety to tak właśnie wygląda. No mówię, trochę asysty jest. W sumie nie najgorsza bitwa, chociaż nie jakaś rewelacyjna. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.